Mariusz, bo jutro będzie u nas Gumiś. Mamy trzeci mikrofon?
Kurwa, damy mu ten! Witamy Was serdecznie w kolejnej odsłonie małego show. Po mojej lewej stronie Arkadiusz Kanibal, gwiazda wschodząca rapu, hip-hopu, e, rocka, <laughs> R and B.
Rocka alternatywnego, R and B. Zobaczymy, co jeszcze jest.
Zobaczymy co, zobaczymy, co jeszcze nam tam Spotify wrzuci.
Oczywiście. Tak, po mojej lewej Mister Pruszkowa.
Po prawej.
E, pardon, już mi się pojebało.
<laughs>
<laughs> No niestety <clears throat> po właściwej stronie baru, ale nie, nie ten.
Po właściwej stronie baru i witamy Was w pierwszym odcinku, gdzie mamy gościa i to nie byle jakiego, bo dzisiaj będziemy rozmawiali o bardzo ważnej rzeczy, a tak naprawdę o TikToku, czyli tak wiecie z moich poprzednich odcinków, <laughs> głównie o patologii, która tam się dzieje, a naszym gościem jest Gumiś.
Witam serdecznie wszystkich.
Proszę bardzo, osoba, która o TikToku wie bardzo dużo, <laughs> na wszystkich mateczki, <laughs> to, to
Teczki,
<laughs>
się wytnie.
parę lat stażu.
Więc pogadamy sobie chwilę o tym, jak to było kiedyś, jak TikTok raczkował w Polsce, jak to jest teraz, no i pewnie dlaczego powinniśmy lub nie powinniśmy tam siedzieć.
Tak właśnie.
Także Gumisiu, opowiedz krótką historię, jak to się stało, że ta twoja piękna buzia pojawiła się po drugiej stronie twoich fanów na TikToku. I kiedy?
O, to jest dobre pytanie. Kiedy rozpocząłeś pracę na TikToku?
Moja praca na TikToku zaczęła się tak, znaczy inaczej, praca, to nie można nazwać tego pracą, nie, bo trzeba chodzić do normalnej pracy, a nie siedzieć na TikToku i zarabiać pieniążki, tak? Ale powiem wam tak, skończyłem robić live'y na YouTubie, bo streamowałem sobie tam giereczki moje ulubione i mówię, innowacja. Kolega mi podesłał apkę TikTok. Wcześniej się nazywała Musical czy coś takiego, nie pamiętam dokładnie, Music, no.
Musical.ly, no.
I odpalamy, nie? Patrzymy live'y, trzeba zebrać obserwacje. To lecimy jakieś filmiki, dodajemy śmieszne, to tamto, ogień. Cyk, zrobiło się jedynka i live'iki. Pierwszy live był zakrapiany.
<laughs> Wydaje mi się, że ostatni też.
Tego nie ukrywam. <laughs> Ostatni też.
<laughs>
<laughs> No i tak jakoś poszło, nie? No jestem tutaj już siedem, siedem lat, no i teraz pół roku leci kolejny, nie?
No.
Ten rok będzie ósmy na TikToku, więc trochę stażu mam, więc mogę...
Niektórzy, niektórzy krócej są w małżeństwie.
<laughs> Właśnie. A ja już można powiedzieć, że mam związek z TikTokiem na bakier, nie?
No jest, byłem, byłem przez chwilę na TikToku, zresztą ostatnio uczestniczyłem też w twoim e, live'ie i, i pewnie zaraz to powiesz, co się dzieje. Natomiast e, jest tam dużo nowych osób e, i fajnie jakby im powiedzieć, <laughs> jak TikTok wyglądał siedem i pół roku temu.
Jak wyglądał?
Tak, no wi- wiadomo jak wyglądał, a co się działo w, na tym TikToku?
No na pewno nie było tyle dram, jak jest teraz, nie? Teraz ludzie robią dramy tylko dla pieniędzy, dla wyświetleń. Kiedyś jak była gdzieś tam ewentualnie jakaś drama, to ludzie się dogadywali na priv jak dorośli. A teraz cała ta hołota, wszystko pod zasięgi lecą, nie? Gdzie jest drama, im większa drama, więcej zasięgów, nie? Ludzie nawet się ustawiają, żeby robić dramy. Dzwonię na przykład do ciebie, dawaj wtedy i wtedy, o to się kłócimy, ogień. Napijemy się wódeczki, na drugi dzień ogień na live'ie, afera i zasięgi. To jest masakra.
To teraz, a jak było siedem lat temu?
Jak było siedem lat temu, nie trzeba było afer, żeby mieć zasięgi normalnych widzów. Teraz zauważ, sam wiesz, byłeś na TikToku, jakie są live'y, nie? Gdzie siedzi po tysiąc, po dwa tysiące osób, to jest patologia. A największą patologią, która tam jest, to są ci widzowie, co wspierają tego prowadzącego. <laughs> Taka jest prawda, no. A
Znaczy, ja na TikToku widziałem parę fajnych. E, e, najgorsze jest to, że tylko parę.
parę fajnych, tak, no zgodzę się, no.
No dobra, może jest kilkadziesiąt. Natomiast biorąc pod uwagę, jak to wygląda i że naj, najczęściej pewnie, e, najczęstszym zdaniem, e, które się pojawia, to jest potrzebujemy jeszcze dwie różyczki, <laughs> bądź jedna. E, no masz rację, e, tak to wygląda teraz, natomiast ja chciałbym wiedzieć, e, no bo teraz przez sześć czy siedem miesięcy byłem na TikToku, przechodziłem sobie z live'a na live'a. E, dla mnie największą patolą jest, jak siedzą dwie osoby <laughs> i się do siebie nie odzywają i robią bitwę. E, natomiast czy można było coś ciekawego zobaczyć siedem lat temu?
siedem lat temu, no na pewno nie było czegoś takiego, że dostajesz, powiedzmy, dużego gifta, a ty musisz coś w zamian wysłać, tak jak robią to dziewczyny. Kiedyś tego nie było, były normalne live'y. Teraz sam doskonale wiesz, jak to się odbywa.
<laughs> No wiem, dlatego odszedłem, bo wystarczy, że dużo patologii mam po <laughs> drugiej stronie ulicy.
No. Nie było na pewno tyle, nie było na pewno tyle afer, co jest teraz.
<laughs>
Były afery, wiadomo, jakieś dziwne rzeczy też się robi, patologia, ale to był taki minimalny odsetek. A teraz wchodząc na TikToka, lecąc po D C, na przykład rano przy kawie, to co drugi live jest jakaś patologia albo afera gruba.
Znaczy ja mam ciekawe pytanie. Jaka jest tak naprawdę różnica między tą publiką, która była siedem lat temu, tak? W dwa tysiące siedemnastym roku, a tą, która jest teraz? Czy to po części nie wynika z tego, że jest taka presja, że ci ludzie chcą, żeby ci twórcy się napierdalali, że inaczej nie masz nikogo w ogóle, aż dopóki nie zaczniesz na kogoś jebać? Bo to po części, wiesz, to, że tak się zmieniło na TikToku, może być warunkową tego nie, że ludzie tak stwierdzili, tylko że ci, którzy oglądają, tego wymagają od tych twórców. Masz dobry przykład Freak Fighty, gdzie kiedyś jakieś konflikty się odbywały, to tam nagrali na siebie z dwa filmy i potem się spotkali gdzieś na jakimś I M-ie i było okej.
A teraz, no, wszyscy idą się prać do oktagonu, nie? <clears throat>
No teraz to jest tak, że oni najpierw e, <laughs> kilka godzin się kłócą, <laughs> a potem sekundę walczą.
No.
<laughs> I, I szczerze też mnie dziwi, kto za to płaci, nie?
<laughs> Albo klepią, nie?
Ale tamto akurat, tam, tamto jest akurat wesoło. Natomiast masz rację, e, znaczy inaczej. Najpierw dokończ e, pytanie Arka.
Internet, tak jak według mnie, internet poszedł do, do przodu, twórcy też poszli do przodu i zauważcie, tak jak mówicie o freak fightach, nie?
No.
Że teraz, żeby dostać walkę, trzeba narobić szumu. Dajmy przykład, wiadomo kogo, Natana, dajmy na to, czy kogoś innego.
No.
Z TikTokiem jest to samo. Kiedyś może nie było takich twórców, co zarabiali duże pieniądze na TikToku, ale mieli na przykład duże wyświetlenia, to tamto, nie? I gdzieś oni podchodzili na inne platformy, Twitch, YouTube, to tamto, nie? Teraz ta nowa y, wiara, co jest na TikToku, wchodzi, wiedzą, że jest, są w stanie zarobić pieniądze bez chodzenia do pracy. Odpalasz live'a, dostaniesz uniwersum, masz dziewięćset złotych na przykład, nie?
Mhm.
O tak pięć minut. Laski, które sobie siedzą, po, które po prostu przerwały swoją pracę, dajmy na to gdzieś tam pracowały w Żabce czy w Maku, bo wolą sobie iść na pół godziny czy tam trzy godziny na live'a dziennie i przez miesiąc zarobić dziesięć koła. No to jest opłacalne dla nich, nie?
I szanuję osoby, które mówią o tym otwarcie, e, że są po to, żeby zarabiać.
Tak.
Natomiast żenadą i patologią jest to, że siedzą laski i twierdzą, że tu nie są dla pieniędzy. Zresztą znamy Gumiś takie osoby.
Znamy doskonale.
E, nie, nie utrzymujemy z nimi teraz kontaktu. To są tak zwane nowe gwiazdy e, tiktokowe z jakimś szczurem czy kotem <laughs> na koszulce.
Tak właśnie.
<laughs> e, nawet ta, <laughs> z szopem praczem.
Shopem.
E, sam widziałem osoby, które e, tak poznałem ciebie i poznałem kilka osób, były normalne jeszcze w tamtym momencie. A jak odchodziłem z TikToka dwa miesiące temu, trzy miesiące temu, jak odchodziłem z TikToka i szedłem na live'a, czy też oglądałem z D C, to tekst w stylu okej, ja rozumiem, że przegraliśmy bitwę, nie? Bo to się zdarza.
Naturalna sprawa.
Ale dlaczego przegraliśmy bitwę pięcioma punktami, nie? Przecież yy, ja rozumiem, nie, gdybyśmy przegrali na przykład dwoma, trzema tysiącami, nie? Ale przegraliśmy pięcioma. Naprawdę nie macie jakiegoś gifta, żeby rzucić, to jest żenada. <laughs> Dobrze wiesz, o kim mówię. Natomiast bardzo chętnie poczekam, aż ten pan się skończy, bo on się bardzo szybko skończy, bo budowanie e, sobie, a czy ja to zauważyłem, budowanie swojej pozycji, budowanie e, swojego ego e, na podstawie kilku, kilkunastu czy kilkuset ludzi, których się nigdy nie widziało, to jest, to jest dopiero patola.
Wiem.
E, no i rzeczywiście osoby, które wysyłają te gifty, <laughs> no, to jest twój ulubiony, to jest twój ulubiony temat, ja go poruszę. Wpierdalanie chipsów <laughs> na TikToku. Nie wiem, czy, znaczy pewnie osoby, które nas oglądają, będą wiedziały o to, o co chodzi, nie?
Znaczy, ale wiesz, ja na przykład się tak zastanawiam, czy przypadkiem my jako odbiorcy, no ja akurat nie jestem praktycznie, że w ogóle odbiorcą TikToka, po części nie nauczyliśmy ich tego. Bo wiesz, jak dajesz na coś zezwolenie, czyli tak jak ty wspominasz a propos dużego gifta i fajnego zdjęcia w zamian, czy to przypadkiem nie wynika, że Jak ktoś wcześniej by na przykład nie wyszedł z taką inicjatywą, to czy dzisiaj by tego nie było? Bo pamiętajmy, że to nie jest tak, że to się wszystko bierze znikąd. To wszystko są zawsze przyczyny, ciągi przyczynowo-skutkowe, czyli wiesz, to, że nam się to wydaje dziwne, może wynikać z tego, że na przykład pojawiło się, no nie wiem, dziesięciu chłopa, który w ten sposób rozgrywało całą tą rozgrywkę i mieli z tego takie benefity i nagle stało się to być normą dopuszczalną. Tak samo jak się mówi o freak fightach kiedyś, no to tam kurwa, wiesz, był lincz, jak ktoś tam występował. Potem nagle wyszło, że to jest półprofesjonalna gala sportowa, ludzie się tam przygotują nie wiadomo ile.
A teraz, a teraz trochę jest faux pas uczestniczyć w normalnej.
Tak, a teraz wychodzi, że jak występujesz w K S W, to zarabiasz za mało, nie?
<laughs>
Tak.
No i to jest trochę faux pas, nie?
No.
Ale dobrze powiedziałeś, bo to musiał być jakiś prekursor tego, że na
<laughs>
No tak, tak.
przykład takie coś zrobił i tak poszło dalej, nie? Jeden drugiemu powiedział i teraz wchodzisz do laski, ona ci później na priv wysyła cennik, tak. Mógłbym powiedzieć o tym bardzo dużo, nie? Dostajecie cennik, co za co, Wys- wysyłacie takiego gifcika i już
Ja nigdy nie dostałem.
To teraz co, co dają za Uniwersala?
za uniwersa?
Przyznawaj się.
Pomyśl, bardzo dobrze, to jest łatwo stwierdzić. Uniwers to jest najwyższa nagroda, powiedzmy, na TikToku, taka, która tam kosztuje czterdzieści pięć tysięcy monet, nie? Wyświetlana i która robi zasięgi. I nawet za mniejsze kwoty znam dziewczyny, które szły do łóżka, żeby dostać, nie wiem, pięćset złotych czy coś, nie?
No. To takie trochę kurestwo się zrobiło.
Kurestwo, kure, kurestwo i wykorzystywanie ludzi w sumie, nie?
Brawo! <laughs>
Bo to jak normalna kobieta, która się szanuje, to w życiu by czegoś takiego nie zrobiła. Ale z wylęgarnia takich osób na TikToku, z samej naszej topki polskiej wziąć, to palcem tak można wskazać, która co robi, nie?
Dawid, drukuj topkę. Właśnie wskazuje, <laughs> Matką i wskazuje palcem. <laughs> Nie, oczywiście żartuję, żartuję.
I to i jeszcze najlepsze jest to, że wiem na, na to, o, o tej osobie wszystko prawie, z tych różnych rzeczy, co tam kiedyś robiła, proponowała, z kim, nie?
No. No, no, no.
A ona zawsze na live'ie mówi, że jest normalna, taka i taka i nawija cały czas makaron ludziom na uszy, a ludzie wierzą. Bo ludzi na TikToku jest bardzo łatwo omamić.
Znaczy...
Wystarczy mieć dobrą gadkę i jest koniec.
Znaczy wiesz, TikTok ma, ma ten problem, że ciężko jest zweryfikować. No jeśli ktoś jest na przykład na wielu platformach, tak jak na przykład jestem ja, że jestem na Spotify'u, coś tam, możesz sobie wejść i zobaczyć wszystkie metadane, czyli kto dystrybuuje moją muzykę, ile tam robię średnio wyświetleń, a TikTok jest na tyle zamkniętą platformą, że jak nie masz konta, nawet nie jesteś w stanie zobaczyć szczegółowo, ile masz wyświetleń pod TikTokiem, bo sprawdzaliśmy kiedyś z Dawidem, z moim menadżerem, on nie ma konta i mu zawyżało zawsze moje TikToki muzyczne, te, które żeśmy promowali. Zawsze mu podbijało trochę tych wyświetleń, żeby było ich więcej. Także wiesz, tam sam też algorytm tworzy takie złudzenie, że No jest to trochę wszystko nakręcone w kłamstwie, nie?
Znaczy jest, no TikTokowi zależy na tym, żeby jak najwięcej giftów szło, bo wiadomo ile, ile TikTok ma z tego e, procent.
Znaczy to jest chyba oficjalna informacja, że oni biorą siedemdziesiąt.
Natomiast, natomiast zastanawiam się, e, ja tutaj nie będę mówił ksywami, bo od początku tego nie robiliśmy i nie będziemy tego robić, e, nawet po to, żeby mnie te osoby nie wkurwały potem. E, ale jest osoba, e, <laughs> której miałem otworzyć e, tego e, zakład fryzjerski w Pruszkowie.
Zakład fryzjerski.
Ua.
E, to, to ci, co będą wie- ci już wiedzą, co mają wiedzieć. I zastanawiam się, zastanawiam się czy, czy ona nie robi tego z premedytacją i tylko po to, żeby zarabiać hajs, e, te wszystkie kłótnie, bo wszedłem dwa miesiące po, po moim niebyciu na TikToka i zauważyłem, że jedyne, co się zmienia, to grono ludzi, które, które jest przy niej i ciągle łyka ten sam tekst.
Nawet ja znam tą historię.
Dokładnie.
Stop hejtowi, wszyscy się na mnie wkurzają.
Ma...
No teraz nasi drodzy widzowie, jeżeli jest osoba i się na nią wkurwia sto, dwieście, po roku tysiąc osób, to to nie jest wina tych tysiącu osób. I następnym razem, jak e, ktokolwiek jest w, takim, w takiej nowej grupie, to zastanówcie się, czy e, co takiego dziwnego jest, że tą osobę tyle osób hejtuje, bo po miesiącu, czy po półtorej, czy po półtora, kurwa, Ewa mnie zajebie za to.
Po pół... Po półtora.
Po dwóch, <laughs> po miesiącu albo po dwóch okazuje się, że te osoby, które tam siedzą z nią, wchodzą do grona, do naszego wielkiego wora kolejnych osób, które mają pretensje.
Po dwóch.
E, natomiast no patolą jest to, że są faceci, którzy dają się na to robić, nie?
To jest taka wymiana. Dwóch odejdzie, dwóch nowych zwabie i
Dokładnie.
Znaczy wiesz, po części, po części to wynika z bardzo prostego jakby mechanizmu na TikToku.
aż je zrozumią.
Tam jest tak duży przemiał ludzi. Wiesz, dam ci przykład, no choćby was. Ile miałeś stałych osób na TikToku? O nie, ty, ty, ty bo ty streamujesz na bieżąco, sorry. No.
Mi musisz zadać pytanie, ile stałych osób giftowałem.
Kiedyś, ja ci mogę powiedzieć, jak na początku było.
Nie, no ile masz stałych osób na przykład od roku, którzy przychodzą do ciebie stale przez rok, są, no może nie na każdym live, ale minimum dwa razy w tygodniu.
Teraz, od roku, takich stałych, stałych, którzy zawsze mnie gdzieś odwiedzają, to jest może z dziesięć osób.
No, a ile masz sumarycznie na przykład osób? Gdzieś potem na przykład przeciętnie na live'ach, ile jest osób, którzy się pojawi raz i nigdy więcej?
To jest bardzo dużo takich osób, że jest, wejdą raz i, i...
No właśnie, to, to, to nie jesteś w stanie tego wyliczyć. No, teoretycznie skala to jest jakaś tam, y, czytałem o tym, y, to niemieckie jakieś tam statystyki, wychodzi na to, że stałych odbiorców na TikToku masz zero przecinek trzy procent ludzi, którzy odwiedzają twojego TikToka. To dla rozjaśnienia, masz tysiąc osób, to są trzy osoby.
A jeszcze wam wrócę tak do tego pytania. Mówiłeś o algorytmach, nie? To może pogadamy o algorytmach TikToka, jak TikTok dzieli ludzi na pewne podkategorie.
No.
Gdzie są ci normalni, ci wyłudzacze, kobiety z OnlyFansami i pewnymi rzeczami i ci, którzy przyszli tylko się szerzyć hejt.
No. No.
Typowy hejt na ludzi, bo mają swoje życie zrąbane i lepiej się wyżyć na kimś, nie?
W której grupie jesteś?
Ja w której jestem? Ja jestem taki, żeby sobie posiedzieć, posiedzieć
Nie.
<laughs> Znaczy...
i jak mnie ktoś czasami odpali, To zniszczyć.
<laughs>
Siema, z tej strony Gumol. Powiem wam jedną rzecz. Chcecie kurwa wojenki, to was kurwa skończę. Ja was wszystkich zniszczę na tym TikToku. Pozdro. Dosłownie, nic więcej.
Zauważyłem jedną rzecz po naszym <laughs> ostatnim live'ie, gdzie e, słyszałem, ale nie uczestniczyłem, że jeżeli e, Gumiś wchodzi sobie w ciągu dnia czy wieczorem i chce sobie pogadać, to jest dziesięć osób, czasem trzydzieści, czasem jak wrzuci skrzynkę, to przybiega dwieście botów, a to zaraz znika. A wystarczy tylko, że zacznie przyklinać, założy kominiarkę, to przychodzi dwieście osób i co jest fajne?
Poruszyć temat.
Za ten kieliszek wódki dostałeś tylko i wyłącznie ostrzeżenie, a gdybyś normalnie rozmawiał i nie wiem, i wziął sobie przez pomyłkę, pokazał kieliszek, to by mu, to, to by był ban, nie?
Tylko. Byłby ban.
Także TikTok też lubi to, nie? I to jest, i to jest właśnie kurestwo, nie?
Promuję patologię po prostu.
Znaczy nie dziwię się, że, że promuje patologię, bo to się sprzedaje, nie?
No znaczy, no właśnie, to jest prosty, prosty algorytm, wiesz, jeśli coś grzeje ludzi, generuje zasięg, no to czemu z tego nie skorzystać?
Tak.
Zwłaszcza, że jak takie live'y na przykład potem złapią gifterów, gdzie no na przykład przyjdzie, że ty będziesz, no zakładam, ty masz bitwę ze mną, bo się kłócimy, kto tam, nie wiem, yy, no nie wiem, chuj wie o co się tam kłócimy, ale mamy bitwę między sobą, to wiesz, to TikTok automatycznie wyczuwa, aha, chuj, ten jest najebany, ten naćpany, ale jedziemy z nimi, promujemy ich, bo tam na pewno ludzie będą wysyłać gifty, bo oni się
Łączymy.
I wysyłali.
przekrzykują, nie? No i wysyłają, i wysyłają, nie?
Wysyłają.
To, to nie jest...
No dajmy przykład chłopaka. Siedzi z chipsem cztery godziny, zjem chipsa, zjem chipsa. I co, zjada tego chipsa, nawys nawysyła hołota mu tych róż tego wszystkiego. Dobra, uciekam z live'a, będę za godzinę. Out. Kolejny, skacze do stawu. cztery godziny.
<laughs> Ja go akurat lubię.
Znaczy ja, ja mogę, ja znam ksywy akurat, bo tych ludzi miałem okazję poznać, też było śmieszne, jednego znam osobiście jeszcze zanim działał na TikToku.
<laughs> Kurwa. Twoje bycie po, po właściwej stronie, kurwa, teraz pod znakiem zapytania, jaki znasz osobiście.
Znaczy nie... Znaczy nie, nie, ja mogę powiedzieć, dlaczego on to robi. Mówi, że po prostu on pracował i zarabiał niecałe cztery tysiące, wkurwiał się, bo cały czas mu brakowało pieniędzy, a wychodzi na to, że on se postoi cztery pięć godzin, kurwa, przy jakimś jeziorze i, i on nagle, kurwa, ma osiem tysięcy i żyje na tak wysokim poziomie, o jakim zawsze chciał. I co z tego, że porobi się błazna w internecie, jak i tak ludzie tego nie będą pamiętać, bo TikTok jest taką platformą, że on jutro wyłącza konto i już nikt o tym nie pamięta.
I to jest właśnie błąd.
Czyli nie do końca, bo wszystko zostaje w internecie.
Wszyscy ludzie, ta, wszyscy ludzie muszą wiedzieć o jednej rzeczy. Cokolwiek wyślą, czy na prywatnej wiadomości, czy cokolwiek nagrają na live'ie, to nie znika. Są ludzie, którzy siedzą tylko po to, żeby to nagrywać.
No tak.
E, jeżeli jakikolwiek hejt jest w twoim kierunku, pamię- <laughs> niech ludzie pamiętają, że kiedyś mogą być politykami. Nie wiem, tak się potoczy świat.
No.
Zobaczcie, kto doszedł do tego. Teraz będziemy gasić świece chanukowe, kurde, w Europarlamencie.
<laughs>
Tak, Właśnie.
I nagle się okaże, że bach, nie? Wyjdą zdjęcia, wyjdą wiadomości, no ale okej.
I wyjdzie lipa.
Ale wiesz...
Ja, ja, ja w tej patologii nie mam zamiaru, bra- znaczy nie będę brał udziału. Gumiś jest tam od początku, więc jego w jakiś sposób rozumiem, że tam jest. Chociaż też uważam, że powinien zniknąć, bo, bo tam nic ciekawego na tym TikToku teraz nie ma.
Musi...
Ciekawi mnie, jak to będzie wyglądało za rok.
Musi ktoś zostać, żeby cały czas mówił szczerze o tych. Powiem już kim, nie?
Tak, i, i też zauważyłem, że, że tak jak ja odszedłem i tak na początku cię poznałem, to masz coraz mniej, powiedzmy, takich stałych e, bywalców, bo mówisz prawdę.
No, ludzie nie, nie lubią szczerości po prostu.
Dokładnie.
Szczerość boli, a ja od samego początku nigdy nikogo nie udawałem.
No.
Zawsze szczery i to boli.
Znaczy, wiesz, tak a propos TikToka i, i tego, że to wszystko znika i tak dalej. Wiesz, masz rację, pewnie są ludzie, którzy jakby nagrają coś tam przy pierwszej lepszej okazji, będą wyciągać takie historie. Ale pytanie jest, czy przez to, że tego będzie tak dużo, to czy to wszystko nie zniknie? Jest przykład Krzysztofa Gonciarza, ty może nie będziesz kojarzył, ale myślę, że Gumiś na pewno kojarzy. Krzysztofa Gonciarza.
Z Polski?
No, no on przecież największe vlogi o Japonii nagrywał.
Nie, nie znam gościa.
No to...
Byłem w Japonii, nie widziałem go.
<laughs>
<laughs>
No powiem ci, że nie, nie należy do zbyt urodziwych.
Ale Gonciarz, słyszałem nazwisko, nie?
To może dlatego. <laughs>
<laughs> Rozumiem, że jakby był atrakcyjny chłop, to byś się rozglądał, <laughs> tak?
Pewnie patrzyłbym na kobiety, które gdzieś patrzą. I co, i co z tym Gonciarzem?
I, I wiesz, i on miał cancel, bo tylko już nie pamiętam, a nie chcę przekręcić. No tam była jakaś taka historia, że on wykorzystywał dziewczyny i nadużywał narkotyków. I ciekawostka, minęło pół roku i wszyscy mają w to wyjebane. <laughs> Chłop se tworzy dalej, ma swój stały elektorat. No i elo, i co? I, i, i koniec.
Weź przy, przykład Boxdela.
No nie, ale wiesz, ten, ten od początku ma taki jakby imidż sceniczny, niech będzie, że no wiesz, chłop się jakby otacza Fame M M A, wszystkimi tymi patusami, Denisami i tak dalej.
Pato celebryci.
No, no wiesz, jak, jak jesteś w takim towarzystwie, to nagle wyjdzie na ciebie, kurwa, nie wiem, seks taśma, jak ruchasz kozę, to myślę, że no nie no, może to już będzie cancel, <laughs> ale...
Ej, to, mia to miało nie wyjść.
No nie wiem.
<clears throat> Kurwa, Mario. <laughs> Pamiętaj, kto był po drugiej stronie kamery. <laughs>
A nie, nie mogę się doczekać, jaka będzie wstawka w tym momencie. <laughs> No okej, możemy, możemy rozmawiać o TikToku bardzo długo. E...
Ale poczekaj, jeszcze kończąc to, i on ma taki imidż, że musiałby naprawdę odjebać coś ultra grubego, żeby mu ludzie powiedzieli, nie no, kurwa, cancel, nie? Myślę, że...
Powiem ci jedną rzecz. Wiecie, co, wiecie kto jest przykładem teraz? Popek. Zobaczymy, czy Popek po tej aferze z psem wróci tak jak wcześniej. Jeżeli wróci, to naprawdę cokolwiek by się robił, nie wiem, Loda żółwiowi, czy żółw tobie. Nie wiem, co może być bardziej patologicznego niż trzepanie kutasem po głowie psa, nie? Tak to zrobił Popek, nie?
Ja nie wiem, co może być gorzej patologicznego, jak pewien nasz piękny tiktoker z trwałą na głowie sobie trzepał kutasem, kurwa, do umywaleczki, nie?
Nie no kurwa, to myślę, że jednak pies jest ostrzejszy, nie? Niż umywalka, kurwa.
Znaczy zależy jeszcze jaka firma, bo jak jaka Ruka jest taka, <laughs> czy Roja, tak, to, to jest okej. Natomiast, natomiast możemy zobaczyć po Popku, e, czy ludzie są w stanie to przyjąć i zapomnieć. E, tak naprawdę niedługo się okaże, że wszystko będzie można pokazać, nie?
Znaczy wiesz, pytanie jest po prostu, jak duży próg bólu jest twoich fanów. No, jeśli mówimy o takich ludziach typu Boxdel, yy, Popek, yy, no nie wiem, chyba Kali też, bo też wychodzi na to, że chłop w ogóle nie, nie mija się z kancelem. To jest raper taki generalnie z Ganja Mafii. I, i wiesz, wychodzi na to, że nic nie tracisz.
Nie znam. <laughs>
<laughs> No, ale abstrahując, wychodzi na to, że jak masz taki nie do końca czysty, family friendly um, image, nie, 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 nie kreujesz się na taką osobę, to próg bólu twoich fanów, że jak odjebiesz coś, robi się drastycznie wysoki. Nagle wychodzi, że możesz odpierdalać największe gówno, mówi, że nie, no kurwa, chodzę na terapię, nie wiem, nachlałem się cokolwiek, kurwa. A nie, no chodzi na terapię, dobra, sorry, sorry, popuść, no wszystko jest elegancko.
No.
No.
Poprawi się, nie? Po terapii, naprawiony.
Tak, tak. Także wiesz, myślę, że no niestety i to, i to po części wynika z tego, że cały czas są nowi ludzie. Wiesz, nie ma jakby, my się śmiejemy, że mamy gdzieś tam nasz stały elektorat fanów, oni też mają jakąś tam swoją stałą, małą grupkę, ale wszystko wokół to są cały czas, cały czas zmiana, cały czas jest zmiana. I to jest po części też coś, co wynika z TikToka, bo TikTok nas nauczył, że ten okres, kiedy się skupiamy, jest coraz krótszy, bo jakby ilość uwagi, którą poświęcamy dla jednego shota, to jest piętnaście sekund. No i... No i tak będzie. A Popek sobie dobrze radzi.
Czyli
Teraz zapowiedział nową płytę. Tylko zobaczymy, jak...
chodnikową. <laughs>
No właśnie nie. <laughs> Właśnie nie.
Zapowiedział, zapowiedział jakoś.
Ty, tylko zobaczymy, jak będzie sprzedażowo, czy media na to zareagują, co będzie z tym dalej, bo wiesz, jeśli wyjdzie, że on sobie wyda nową płytę, ale ostatecznie wszyscy go zakopią, no to wiadomo, że cancel już jest, no bo nie może...
Znaczy zobaczcie, po...
A jak go wypchną gdzieś dalej, no to wtedy już będzie wiadomo, że już możesz odpierdalać naprawdę grube gówno i elo.
ale, ale patrz, powiem, powiem ci jedna rzecz, patologia, która nie przeszła. Jak pamiętacie, jak Najman miał zrobić tą galę i wziął sobie Słowika i fakt, że dzięki Stanowskiemu, ale ta patola nie przeszła.
No nie.
Czyli, czyli jest jeszcze jakieś światełko w tunelu, że jednak ci ludzie nie są...
No nie, wiesz.
No tam media bardzo ro- zrobiły robotę wtedy.
E... Stanowski zaczął i to, i to była bardzo dobra jego robota, bo to jest już przyginka. E, natomiast widać, że na tą chwilę jeszcze mamy jakieś hamulce.
Ale może się okazać, że za kilka lat już tych hamulców nie będzie. Ja się boję, w jakim świecie będzie mój syn, ten młodszy, jak będzie w waszym wieku, bo może się okazać, że na tym, na, na, w tym internecie wszystko będziemy pokazywać.
Samowolka taka.
Co do TikToka, jak z tobą często rozmawiałem, to mówiłeś mi, że była patologia zawsze, ale nie na takim wysokim poziomie, jak jest teraz.
Teraz to poziom to już w ogóle jest taki, że jest masakra. Kiedyś powiedzmy były Góry Świętokrzyskie w poziomie, nie? A teraz jest Mount Everest.
Znaczy powiem wam tak jeszcze a propos tego pierwotnego tematu um, internetu i tak dalej.
Patologii.
Myślę, że tam panuje dość prosty system. Jeśli człowiek robi drugiemu człowiekowi krzywdę i na przykład nie robi tego intencjonalnie, czyli nie jest podpisany w fame, to na ten moment jeszcze jesteśmy na takim etapie, że to jest zawsze cancel. Czy za pięć lat będzie tak samo?
Mhm.
Nie mam pojęcia. No, łudzę się troszeczkę, że tak będzie. Ale jak będzie w praktyce, no ciężko mi jest stwierdzić. Wiem, że aż dopóki jest tak, że, że, że jakby dwie strony, że jakaś strona ponosi krzywdę taką realną, no to teraz jest jeszcze cancel, chociaż już wiem, że ktoś może zaraz wyciągnąć Pandorę i tam parę przypadków, że już nie jest to takie do końca przejrzyste.
No zobaczymy za rok, bo jak nasz kanał będzie, a pewnie będzie, to zaprosimy Gumisia jeszcze raz. Powie nam, co się w TikToku zmieniło po tym roku, czy jest gorzej, czy jest lepiej. Ja oczywiście żartowałem z tym powrotem do TikToka, bo to jest tak, jakbym, <laughs> jakbym miał wrócić do rodziców, którzy mi napierdalają codziennie, nie? Tam nie ma nic. Wyciągnąłem z TikToka ludzi, którzy są fajni, czy Gumiś, czy, czy Lisiczka, czy tam kilka innych osób. Poznaję powoli nowych chłopaków z Warszawy też. Pewnie poda- poznam też z Radomia, którzy są za- zajebiści. Można z nimi pogadać, co mi się podoba. Szan- szanują innych artystów. Yy, nie, nie napierdalają na nich i to są ludzie na poziomie, nie? Natomiast cała ta reszta dziewczyn, ja tutaj nie jestem po to, żeby zarabiać, nie? Ale jak się, jak się, ale jak się, ale jak się nachlała, to każdy z nas ma ten film.
Ale rzućcie giftiki, to wpadam do basenu. <laughs>
Tak.
<laughs> Więc nasza celebrycka gwiazda TikTokowa, jak już będzie na szczycie, <laughs> to się jej wyśle wiadomość.
Ja tego nie zrobiłam, ja taka nie jestem.
No.
A tu w telefonie takie fajne zdjęcia i...
<laughs> No.
To co? Chyba kończymy.
Tak, tak. Kończymy, bo nie ma co więcej gadać na temat patologii. E, mam nadzieję, że pogadam kiedyś z Gumisiem na inny temat, e, <laughs> na przykład pracy.
Pracy. <laughs>
To, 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 mo- <laughs> to może umówmy.
<laughs> Co to, co to, to, to.
O, to jest jeszcze dobre. O, bo nie ma pracy, pracuję na TikToku, nie?
To może umówmy się tak.
<laughs>
Następny odcinek o TikToku zrobimy z Gumoldem, a o pracy z Gumisiem. <laughs>
Pozdrawiamy was serdecznie, do zobaczenia za tydzień. Było bardzo miło, ale się skończyło. <laughs>
Pozdro.
Pa, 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 pa.